Zamach na Jana Pawła drugiego. Ali Agca wskazał trop rocznica zamachu na papieża. Ali Agca, komisja odkryła trochę prawdy. Na pewno nie wyjaśniono wszystkiego na temat zamachu na papieża Jana Pawła drugiego, twierdzi Mehmet Ali Agca, który trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku ciężko zranił polskiego papieża, strzelając do niego na placu Świętego Piotra. W rozmowie z włoską agencją ANSA zamachowiec wskazał na trop, prowadzący do radzieckiego K G B. W przeddzień czterdziestej rocznicy zamachu Agca oświadczył włoskiej agencji ANSA, na pewno nie wyjaśniono wszystkiego na temat zamachu na papieża Jana Pawła drugiego. Jednak komisja Mitrochina we włoskim parlamencie odkryła trochę prawdy. W ten sposób sprawca zamachu odniósł się do pracującej kilkanaście lat temu w parlamencie Włoch komisji badającej działalność służb byłego bloku wschodniego na terenie tego kraju. Zeznania przed komisją złożył między innymi nieżyjący już sędzia Ferdinando Imposimato, zwolennik teorii o bułgarskim tropie, czyli udziale komunistycznych służb z Sofii i rozkazie z Z S R R. Wcześniej Imposimato prowadził śledztwo w sprawie zamachu na papieża Polaka. Ta tak zwana Komisja Mitrochina od nazwiska archiwisty K G B w raporcie stwierdziła, że bułgarskie służby specjalne, wynajmując płatnego zabójcę Agcę, działały na polecenie radzieckiego wywiadu wojskowego G R U, a inspiratorem próby zabicia papieża było najwyższe kierownictwo Z S R R. Agca stwierdził następnie w rozmowie z ANSą, poza tym major K G B Wiktor Iwanowicz Szejmow już wyznał coś w sprawie zamachu na polskiego papieża. Przywołał wypowiedź byłego agenta K G B, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku uciekł do U S A. Mówił on, że zamach zorganizowało K G B. Ale brakuje pamięci wielu w świecie pełnym wydarzeń, ocenił Ali Agca.